Hejka widzowie, dzisiaj właśnie, ja dzisiaj tutaj będę kotem na Brookhaven. No i na razie widzowie nie wiedzą, gdzie ja jestem, dlatego ja do nich tak przyjdę tak znienacka i oni wtedy się dopiero dowiedzą, ale nie będą wiedzieli może nawet, że to ja, no. Oni pewnie zrobili domy i teraz ja będę do nich tak podchodzić, ale najpierw się przebiorę, a zanim ja to zrobię, to wy zostawcie suba i lajka. Okej, ale jak tu się tak ubrać, żeby nikt mnie nie rozpoznał, to na początku będzie trzeba usunąć włosy. Musi być też jakaś maska oczywiście, więc tutaj mamy wyszukiwarkę. A nie, wiecie co? Ja to od razu tutaj wpiszę. I wpiszę cat, czyli kot po angielsku. I tutaj mamy jakieś fajne rzeczy. Uszka, no, głowy, ale nam by się przydała teraz głowa, czyli na przykład, nie wiem, jakby coś... O, coś takiego. O, i to jest piękne, słodkie, <laughs> no słodkie to jest. Okej, i teraz wyszukujemy tutaj czegoś, cat, dobra. I czy mamy tutaj jakieś rude by pasowało, dlatego że... No po prostu ten kot już widzicie ma rudą głowę, dlatego weźmiemy sobie coś takiego. I tutaj znowu cat, okej. Ale jeszcze będzie trzeba się zmniejszyć. No i wiecie co jeszcze? Jeszcze musimy znaleźć ogon. Czyli jak jest ogon po angielsku? Nie wiem, wpiszę po polsku. O, i tak wyszły ogony, dlatego mamy spoko. W ogóle patrzcie, jakie to jest. Dobra, taki rudy będzie dobry. I teraz się tylko jeszcze musimy zmniejszyć. Okej, widzowie, no to jesteśmy tym kotem i wychodzimy z mojej kryjówki. Niedługo będziemy chodzić po domach i zobaczymy, czy ktoś w ogóle mnie tutaj zaadoptuje, bo ja jakby jestem w tej kryjówce z policji. Ale jak się stąd wychodzi? Pomocy! O, czekajcie. Chyba wyszłam. Czekajcie, teraz tu. O, gdzie ja idę? Nie, no znowu tu jestem. Dobra, to przeteleportujemy się do jakiegoś domu. Okej, tutaj są jakieś domy. I tutaj ktoś szuka kotka, ale ja nie wiem, do kogo najpierw wejdę. Dobra, no to zapukajmy tutaj.
O, tu jest ktoś, tutaj jest ktoś. Czy zaadoptujesz mnie? Dobra, napiszemy tutaj. Zaadoptujesz mnie? Zaadoptujesz mnie? No niestety zacenzurowało, no ale to nic. O, patrzcie, już tam ktoś jest. Ej, ale gdzie ona mnie bierze pomocy? O, ale oby ona mnie tak nie ukradła. No nie wiem, ja tutaj, jak ktoś mnie chce ukraść, to ja po prostu wychodzę, <laughs> bo ja chcę być tutaj dla wszystkich. No, bo tutaj mogą być smutni, że kotka ktoś nie ma, no to będzie im smutno, jak nie będą mieć kotka, dlatego ja będę taka dla wszystkich. Czekajcie. Żeby oni się po prostu też nie banowali. To ja nie wiem. O Boże. Co tu się dzieje? Jeden chce usuwać konto, niektórzy chcą kota. Pobawimy się. No dobrze, możemy się pobawić. Miau, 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 miau. Ej, patrzcie, jak ona mnie trzyma. Pobawimy się? Tak. Tak. Ale ja jestem tu dla wszystkich. Ale ja jestem tu dla wszystkich, pamiętaj. Ja jestem tu dla wszystkich i pamiętaj to, bo ja nie będę tylko twoim kotkiem. No i patrzcie, ona mnie tutaj wzięła i ja tutaj sobie podskoczę i tutaj się mogę ze wszystkimi pobawić, bo ja jestem słodki kotek, okej. Ja jestem tu dla wszystkich. Ja dla wszystkich. Okej, ale mnie tutaj podniosła, no i gdzie mnie tutaj weźmie? O, jaki ona ma piękny dom! Patrzcie, ja zawsze o takim marzyłam. I nie banuj. I nie banuj. Oki. Nie banuj jej, bo to też jest taka... To jest też moja właścicielka. Nie banuję nigdy ciebie.
Ale ich... O, mleko mi dała. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Kocham mleczko po prostu. Szukam kota, dom 17. Ale ja tu się bym najpierw chciała pobawić w tym pięknym domu. Z tymi światełkami. To każdy może wchodzić do domów? No. No nie za bardzo. No nie za bardzo, ale czasem tak. Ale czasem tak. Ui! No powiem ci, Lenka, fajnie masz tutaj w tym domu. Tutaj, jak mają w tym domu? O, tutaj też jest jakiś kot, jakiś Antek kot, nie wiem, ale ja go tutaj pogonię. Nazwę cię? Ale jak się nazwiesz? Znaczy mnie w sensie. Lulu? Ja będę Lulu? No nie wiem, czy mi to imię pasuje. Lulu? No dobra, to ja tutaj już sobie... Czyli ja sobie wpiszę nazwę Lulu. Lulu, dobra, ja będę kotek Lulu. O, tutaj jest jeszcze jakiś kot. O, on się nazywa Mruczek teraz. Wcześniej był Antek, teraz jest Mruczek. No, zmienił sobie imię. Znaczy, może ktoś mu dał imię. O, tutaj jest Lenka. Tutaj jest Aria. Może chodźmy do Arii. O, ma... Tak, dom. No i gdzie ona tutaj jest? Kto to jest? Ej, ja chcę zobaczyć, kto to jest. To jest Aria. Ja jestem Lulu. Okej, no to tutaj jest jakaś Anastazja. A, to jest ta, to co... Czemu mnie zbanowali? Ej! Kotka nie banować. Lulu. No właśnie zbanowali mnie tutaj. Chodź do mnie, ja ciebie nie zbanuję. No mówiłam nie banować, a czekajcie, jeszcze poszukamy tutaj Marysi. O, tutaj jest Marysia. Marysia kocha koty, dlatego teraz to ona mnie tutaj weźmie sobie.
No a tamta Aria to nie wiem dlaczego. Nie. A, ej, ją chyba wywaliło albo nie wiem. No to teraz mogę iść do Anastazji i wziąć do koszyka tą Lenkę. <laughs> Lenka, wchodź do koszyka. Zrobię screena. No dobra, to jak zrobisz screena, to spokojnie. To ja sobie tak mogę poczekać. Ej, w ogóle ja jej siedzę na głowie, widzicie to? O, ona też chce zrobić screena. Wszyscy chcą zrobić screena. Pa. Czemu pa? Czemu pa? Jakie pa? Chodźcie tutaj do mnie do koszyka, ja tu was zabiorę na jakąś przejażdżkę. O, tu jest drugi kotek, to nie wiem, jak go mam wziąć. Może dać mu mleko. Dobra, macie? Znaczy masz. Masz mleczko. Kot daje kotku mleczko. Hej, siadaj, kotku. Woo! Ej, czemu ich nie ma? A to może oni zrozumieli, że pa, że ja mówię. Kinga, nagrywasz? Tak. Dobra, no to mamy tylko ich. To pozostaje nam ile domów? Tutaj jest dom Mruczka chyba. Tak, dlatego pójdziemy. Jesteśmy tylko my XD. No tak, oni zrozumieli, że ja muszę na przykład kończyć, no i tak, i że ja już to nagrałam, no więc. Bo to on mówił pa i ja właśnie nie wiem dlaczego. Dobra, wszystkie kotki tutaj, ty też. Wszystkie kotki tutaj, okej, dobra. Będziesz miała dwa kotki. Ja taka... Jaka taka ruda i on też taki rudy, no to jak rodzeństwo normalnie. Dobra, ja idę spać. Idę spać. Tak sobie będziemy spać w tym łóżku dla dzieci. Nie, ja chciałam to usunąć. Dobra. Ej, tak w ogóle to jest imprezka otwarta. Ja lecę na imprezkę teraz. O, tutaj nie wiem, czy oni pójdą za mną.
No tutaj mnie Lenka nazwała właśnie, no i dlatego... Aj. No i dlatego dalej się nazywam Lulu. Lecimy na imprezkę dla kotów. O Boże, jak się to trudno. Ej, oni mnie znajdą? Tutaj, tutaj. Lulu. No ja tutaj, tutaj. Czekajcie, trochę to ściszę. Tutaj, tutaj. Tu. Okej, jest nas tutaj trzech. Gdzie zniknęła Anastazja? Anastazja! Anastazja! Okej, no to możemy sobie wybrać jakiś taniec. I tak będziemy kończyć ten odcinek. No właśnie, dlatego, że już pora być normalna i teraz im pokażę, że tym kotem byłam ja. Patrzcie. To ja byłam. Ha, ha, ha. No i teraz widzą, że to byłam ja. I teraz już możemy sobie usunąć tą nazwę Lulu. No, ale powiem wam, było super być kotkiem, że wreszcie mogłam być tym koteczkiem, bo ja zawsze chciałam być kotem. Znaczy, tak serio to wolałabym być psem, a jak chcecie, żebym kiedyś była psem, to napiszcie w komentarzu. I teraz idziemy do domu Anastazji jej powiedzieć, że to byłam ja. Ale gdzie ona jest? Gdzie jest Anastazja? O, tutaj jest Anastazja. Tutaj, tutaj. Już nie jestem kotem. Już nie ma kota.
Już nie ma kota. Teraz jest normalna Kinia. I już można do mnie mówić Kinia, a nie kotek. No bo w sumie fajnie było, jak byłam kotem. Co już wam mówiłam. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. I piszcie, jakie tam chcecie odcineczki, czy chcecie, żebym była na przykład psem, królikiem, chomikiem, żabką. Żabką już byłam, ale może być taka inna żabka na przykład. No dobra, no to z tego odcinka to... O, no to mi się podoba. Subskrybuj kanał Kingi. Tak, subskrybuj. No to słuchajcie, teraz już by było na tyle. No i żegnam się z wami. Papatki!